Siemanko, tutaj Ciborg, witam was bardzo serdecznie po tak długiej przerwie, ale no <coughs> jestem chory, nie mogę mówić, teraz będę kaszlał, przepraszam was za to bardzo mocno. Z czego, choć była taka długa przerwa, to nagle stuknęło mi osiemdziesięciu dwóch widzów, za co cholernie mocno wam dziękuję. Nie wiem, czym sobie tym zasłużyłem, ale subskrybujecie mój kanał, jestem z tego bardzo, bardzo zadowolony i pomyślałem, że zrobimy dzisiaj krótki filmik o w końcu jakiejś grze, nie deskorolce, bo ile można. Dobra. Cóż to za dzieło jest? E, dzieło się nazywa Shank. Tak. <coughs> Studia Klei Entertainment. Bardzo fajne studio, które zrobiło naprawdę fajne gry. Zaczynając właśnie od, od Shanka, tak? Okej. Mówiąc najpierw, jak widzicie, gra jest, nie oszukujmy się, dwa D, jak widać. A, kurde. Nie idzie mi dobrze. Gra jest naprawdę fajowsko zrobiona. Oj. Yy, o, gram na nią, w nią na padzie, bo dużo lepiej się gra. Chłopaki, spadać. Mamy do... Dobra, zanim do tego dojdę. Zrobiło Klei Entertainment, ale wypuściło to... Yy, pff. Dobra, udało mi się obronić. <coughs> Yy, E A Games to wypuściło. Jest, dobra, jest życie. <coughs> Gra została wypuszczona na wszystkich trzech platformach. Na Xboxie, PlayStation trzy, ale najpierw właśnie wyszło na konsolach, później wyszło na P C-tach w dwa tysiące dziesiątym roku, w październiku. I tak jak mówiłem, yy, zrobiło to Klei Entertainment. Co ciekawe, później wyszła yy, gra Shank dwa, a później po tym yy, Mark of the Ninja, bardzo znane, też super gra. I później dwa tysiące trzynasty, nie wiem czemu to wpisane, Don't Starve, co jest naprawdę hiciorem, można to oglądać na przykład u Roka, tak? Czemu gram na padzie w tej grze? W tą grę. Kurde. Mówię tak. <coughs> Próbowałem grać na klawiaturze, nie wychodzi mi. Yy, bo mi się ciężko grało. Wolę jestem, jeśli chodzi o takie gry, to moim skromnym zdaniem w takie gry gra się najlepiej yy, padem. Wszystko jest pod ręką.
Ajajajajaj. Pięknie rzuciłem, super. <coughs> No. Wiecie, padem podpada macie wszystko blisko, tak? A na klawiaturze trzeba tymi paluchami jednak latać. Więc w taką grę mi się gra dużo lepiej yy, padem. Dobra, zacznijmy teraz. <coughs> Przepraszam, że tak kaszlę, ale to jest jedyny minus tego filmiku. Zacznijmy od grafiki. Grafika jest przecudna jak na dwa tysiące trzeci rok. dwa tysiące dziesiąty, przepraszam. Oja! Hacia! Nie lubię tych dużych. Ajajajajaj, jak zginę, no trudno, już dawno nie grałem. Mamy oczywiście... A, to zaraz o broniach. No to najpierw grafika. Grafika jest cudno komiksowa, tak? Jak sami widzicie, jest bardzo ładnie zrobiona. Macie, można oczywiście robić fajne kombosy. Jest, jest napój, który dodaje nam energii. <coughs> Bardzo fajnie. Oj! I nie ma gościa. Dźwięki również są zrobione ciekawie. Ajajaj. Aja. I... O Jezu, zaciąłem się, ja pierdzielę, już dawno nie nagrywałem. Rzuć go, rzuć go, rzuć go! Ajajajajaj. Oczywiście nie mam do dyspozycji tylko pistoletu. Tak jak już powiedzieliśmy, grafika jest przepiękna, dźwięk jest również bardzo fajnie zrobiony, styl taki komiksowy mi się wydaje. Oczywiście nie manga, tak jak e, Clash of Heroes, lecz bardziej taka typowa komiks, tak, typowy komiks. <coughs> Jak widzicie, mamy do dyspozycji granaty, piłę i pistolet. E, tak, granaty, piłę, pistolety i noże. Ale jak widać, można zdobywać tu equip i zamiast pistoletów mam na przykład dubeltówkę, którą zdobyłem w czasie gry. Dobra, biegnij, biegnij, hopcia. Gra jak... jak... <coughs> walić o groch to jest dwa, grafika dwa D. Dla mnie bardzo fajne, fajne jest po, powrócić do takiej grafiki, bo da, jak na razie wiecie, trzy D rządzi, lecz do mody znowu wracają gry w, w dwa D, co moim zdaniem jest bardzo fajnym powrotem. O co tu chodzi? Hmm. Czy mam mówić fabułę? Nie, nie będę mówił fabule, bo gra wyszła na C D Action miesiąc temu, teraz wyszła druga część, gdzie się pojawi później na moim kanale i ja nie będę wam spoilerował, bo to bez sensu. Choć pewnie już graliście, bo gra już <coughs> ma trzy lata. Jak widzicie, Klei Entertainment naprawdę się wybiło. The Strafe ma, moim zdaniem osiągnęło dosyć duży sukces, bo dużo osób w to gra. Tak samo Mark of Ninja jest też naprawdę zajebia-, zajebiosną super grą. Mi się podoba. <coughs> O, ale się trzymają. Ogólnie to gram na hardkorze w tą grę, bo <coughs> ostatnio w każdą grę gram na najtrudniejszym poziomie, chcę się sprawdzić. Haciapa! Dobrze, dawaj, dawaj. <coughs> Fajne tu się kombosy da robić. Naprawdę, to jest początek w sumie gry. Walka z pierwszym bossem była naprawdę fenomenalnie zrobiona. Warto zagrać w tą grę. Co tu wam jeszcze pokazać? <coughs> Jak na razie pogramy sobie jeszcze chwilę. <coughs> Bo dawno nic nie było. Hopcia! Ajajaj, kurde. Dobra, hacia, masz ty gnoju. W ogóle klimat jest bardzo taki... Trochę wrestlingu. Jak sami zobaczycie czemu, jak zaczniecie grać w tą grę. Zajebiście. No gięcie. Jak zrobimy stopa, tak, to mamy fajną tutaj y, listę, ile zabiliśmy, ile razy zginęliśmy. W ogóle statystyki, co mi się bardzo podoba. Hopla! Od, o, bardzo mi się podobają te kombosy z piłą mechaniczną. <coughs> A mogę to wziąć. Tylko nie mogę skakać, no to lipa. Zostaw to. Shank. No to Shank to jest imię głównego bohatera, tak mi się przynajmniej... O! Jak widzicie, Hiszpań... Hiszpański wrestling tutaj bardzo wchodzi. Muchadore, tak zwane, tak? Ci wrestlerzy w maskach. Tak przynajmniej jak dobrze pamiętam. Gra jest świetna, jest naprawdę szybka, dynamiczna, nie nudzi się. Co chwilę mamy przeciwników zróżnicowanych, bo każdy z przeciwnik... <coughs> przeciwników inaczej <coughs> o, przepraszam, atakuje, ale bardzo to urozmaica grę, choć to jest tylko początek, więc pewnie dalej będzie... Hacia! Dobra, psy. Psy są straszne. Jeszcze co? Co by tutaj, o czym tu pogadać? Animacji! Animacje są płynne i szybkie. Nagrywam w sześćdziesięciu klatkach <coughs> na sekundę i się nic nie zmieniło. Więc bardzo mnie to cieszy. Gincie psy. I jakbyście zaczęli w górnym prawym rogu, każdy z przeciwników ma swoje imię. Co jest fajnym, fajnie to wygląda, taki smaczek. Bardzo ładnie, płynnie przechodzą animacje, ajajaj, między planszami. To tak jak widzicie, gra, jak gramy, dzieli się na plansze, czyli na takie walki. O, kolega twój dostanie. Ale dostał. No chodź tu. <coughs> O! Widzicie, macie Miguel i Brock.
Hacia! Jak... No co tam, co tam? Oj, oj, nienawidzę tych gości, oni, którzy biegają, nie? Oni... Oni naprawdę mnie to strasznie wkurza. Bierz go! No biegnij. Dobra. Możemy się tu też bronić, o czym zapomniałem. No wstawaj. No i świetnie. Na razie nam dobrze idzie, jeszcze nie zginąłem. Bogu dzięki. No i mamy dwóch. O, gra już nam pokazuje, co zrobić. Dobra, a, trochę mi to przypomina y, Devil May Cry'a z tym... Y, z piłą mechaniczną. Mamy też tam tylko... W sumie ten jego miecz można do tej piły porównać, bo też równie dobrze wszystko siepie. <coughs> O, będzie coś grubego, widzę. Ojej, oj, ojej. Ej, czemu on do góry mnie strzela? Czy może dubeltówką nie można? Dobra, nie można. Jakby tam wejść? Kurde. Masakra. A. A, chyba zginąłem. A, widzicie już, jak wygląda śmierć? <coughs> Jakby tam wejść? Masakra. Muszę tam wejść, żeby ich zabić, bo to... Albo muszę to przeczekać po prostu. Nie wiem. <coughs> Dobra. Oj. Dobra, jest napój. Yeah! Impreza. Muszę chyba to przetrwać po prostu, wiecie? No to nie widzę innej opcji. I tu nie mogę stać. <coughs> Kurde, a. Dobra, nie będę już wam tego mojego kaszlu. To jest Shank. Klei Entertainment, dwa tysiące dziesiąty rok. P C, bardzo fajna gra. Polecam grać na, w nią wpada. Na padzie, Jezu, co ja gadam. Mam nadzieję, że film się wam podobał, przepraszam, tak długo mnie nie było, ale wracam do zdrowia, jest coraz lepiej i częściej będą się teraz gierki pokazać. Więc bardzo dziękuję za uwagę i trzymajcie się, na razie!
<coughs>